Oszukali ją i chcieli mi zrobić krzywdę, ale zostali ukarani. Wszystko będzie dobrze. Nie płacz, synku. Kiedyś zostaniesz królem, a królowie nie płaczą.
Nadchodzą zbrojni, panie.
Cóż za troskliwy ojciec.
Dzieci, idźcie do refektarza.
Za chwilę przyjdą tu moi rycerze. Kiedyś będziecie nimi rządzić. Ale najpierw Bussi musi umyć twarz i usunąć ślady łez.
W komnacie obok jest wiadro z wodą.
Anais, pomóż bratu.
Panie, modlitwa.
To są królewskie dzieci.
Mają twoje oczy, panie.
No i teraz już wszystko wiemy. Foltest został zabity, a Geralt został oskarżony o jego morderstwo, o zamordowanie go. Dlatego właśnie siedzimy w tej celi.
No cóż, chyba nic więcej się od ciebie nie dowiem.
Jestem wolny?
Foltest, król Temerii, został zamordowany. Niestety, na razie jedynym podejrzanym jesteś ty.
Zgniję w lochu tylko dlatego, że morderca okazał się sprytniejszy od ciebie. Przykre.
Na pewno nie zgnijesz w lochu. Powieszą cię.
To może przekonaj ich, żeby tego nie robili.
Aha, bardzo, bardzo miła perspektywa.
Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
Eee,
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności. Z każdą chwilą jest coraz dalej.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem z Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
co byśmy zrobili? Nie twoja sprawa. No dobra, proste chyba, o to chodzi w całej grze.
Zapolowałbym na tego królobójcę.
Wiesz, gdzie go szukać?
Scoia'tael pomogli mu w ucieczce. Od nich trzeba zacząć. Myślę, że wiesz, co to za jedni.
Niby skąd mam wiedzieć?
Mieli trofea, maski w niebieskie pasy.
Komando Iorwetha. Zatem mamy trop. Wiem, gdzie ich szukać.
Daj mi pić. Tortury wywołują u mnie ogromne pragnienie.
W sumie, dlaczego nie? Wes! Przynieś nam coś do picia.
No, nie można było tak od razu.
Sam jesteś sobie winien. Twój los w twoich rękach.
O, coś mi mówi, że Geralt by poznał bliżej jego podwładną.
Dziękuję.
Wow, nawet coś do jedzenia przyniosła. Tak, pije. Jednym haustem.
Kobiety służą w jednostkach specjalnych. Hm, nie wiedziałem.
Wes jest jednym z moich najlepszych żołnierzy.
Jak trafiła do niebieskich pasów?
Wyciągnąłem ją z łap Scoia'tael. Miała szesnaście lat, jak spalili jej wioskę i wyrżnęli mieszkańców. Spodobała się dowódcy komanda i tylko dlatego ją oszczędzili. Ostatnia sprawa. To są akta niejakiego Geralta z Rivii.
Hmm. Ciekawe, nasze akta.
Dotyczące śmierci króla?
Śmierci Geralta. Raport dotyczy wydarzeń sprzed pięciu lat.
Pogrom w Rivii, o ile pamiętam.
Rivia, miasto liczące tysiąc dwieście trzydzieści czterech mieszkańców. Pośród nich żyje dwieście pięćdziesięciu trzech nieludzi.
Coś się z głosem krzeczy.
dwudziestego piątego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu.
Hmm, to dziwne. Czemu są problemy z dźwiękiem, a raczej z jego mową?
W czasie zamieszek ginie siedemdziesięciu sześciu nieludzi, w tym wiedźmin Geralt z Rivii, pchnięty w pierś widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług w wysokości trzech koron w lokalnej karczmie.
Może to was wkurzać.
Ratując Wiedźmina, ginie też Yennefer z Vengerbergu. Ciała Geralta i czarodziejki zabiera tajemnicza dziewczyna o popielatych włosach. Miejsce pochówku pozostaje nieznane.
Pamiętam. Rivia. Yennefer.
Co się z tobą dzieje?
O, Geralt sobie przypomniał.
Widziałem to. Zobaczyłem własną śmierć.
Wróciła ci pamięć?
Pamiętam tylko to, sam koniec.
Wes!
No to ciekawe, dlaczego są takie problemy z dźwiękiem. Może przez nagrywanie.
Skończyłem. Skuj go. Daj mi klucz. O świcie wypływam. Straż przyjdzie tutaj za pięć minut. Zjedz coś, przyda ci się.
Hmm. Żelazo. Nie, albo metal, to jest jeszcze lepsze, kurde. W sumie może brakuje mu żelaza we krwi.
Jeszcze wczoraj na rękach go nosili.
I jesteśmy z powrotem w celi.
Jak bohatyra.
Nie dziwota! Sam widziałem, jak dwudziestu ludzi trupem położył.
Bohatyra. Kurde.
To prawda. Zasuwał po murach i nie było widać, gdzie ma miecz, tak nim wywijał.
A jak bestia nadleciała, to myślał, że go na strzępy rozerwie.
Poczekaj, jutro będą z niego skórę pasami drzeć.
Dobra, i sądzę, że na tym skończymy.
Może też damy mu wycisk za Foltesta.
Chwilowo. Nagrywanie. A, nawet nie mogę zapisać gry, więc jednak teraz jeszcze poprowadzę.
Szkoda takiego gówna tykać, tylko człowiek se łapy pobrudzi.
Uwolnij się, prowokuj.
Masz rację. To robota dla kata.
Straż!
Sprowokujemy ich.
Podejdź tu!
Czego się drzesz? Mamy cię uciszyć?
Gdyby nie było tych krat, inaczej byście gadali.
Ta? No to zobaczymy.
No i uwolniliśmy się.
Wytłukę z ciebie podroby!
Tu mamy quick time'y za pomocą wsadu. Trzeba szybko wykonywać. Oj, nie udało się. Aj, zagapiłem się znowu, kurde.
Dobra, obaj leżą. Klucz do więzienia. Ale na tym, tak jak mówiłem, zakończymy. Zapiszemy jeszcze. E, teraz będzie etap, który znacie zapewne z prezentacji Wiedźmina. Ci, którzy z was widzieli. Dobra, a jak na razie zakończę. E, komentujcie, e, czy wam się podoba. E, suby też. E, nie pogardzę. E, no. To do zobaczenia i wyczekujcie na kolejne odcinki. Trzymajcie się.